W tym materiale dowiecie się, jak lepiej grać Conduit. Jej zdolnością pasywną jest szybkość zbawczyni. Zyskuje dodatkowe przyspieszenie, biegnąc w kierunku sojusznika będącego poza zasięgiem zdolności taktycznej. Ta umiejętność nie zadziała, jeśli Conduit jest zbyt blisko sojuszników. Dodatkowo musi mieć skierowany wzrok na członków drużyny, aby ją aktywować. Czas aktywacji tej umiejętności to trzy sekundy. To czyni z niej idealnego snajpera, ponieważ będzie w stanie łatwo zmienić położenie, jeśli zostanie złapana w niewłaściwej pozycji. Łatwo sprawdzimy, kiedy możemy użyć tej umiejętności, gdyż pojawia się symbol na sojuszniku. Staraj się utrzymywać dystans między sojusznikami, aby móc łatwo wykorzystać zwiększenie prędkości poruszania się, która przydaje się w wielu sytuacjach. Jej zdolność taktyczna, czyli promienny transfer. Ta umiejętność pozwala wysłać sojusznikowi ładunek energii i stworzyć tymczasowe osłony dla niego i Conduit. Zasięg tej umiejętności to pięćdziesiąt metrów i tarcza może być używana nawet przez ścianę na sojuszniku. Osłona jest dwa razy szybciej tworzona na sojuszniku niż na niej. Oraz on może odnowić całą osłonę, a nie tak jak Conduit tylko sześćdziesiąt cztery punktów pancerza. Tymczasowa tarcza po stworzeniu utrzymuje się dwadzieścia sekund, po czym powoli spada. Podczas rozgrywki patrz na ikony swoich sojuszników. Szara tarcza pokazuje się, gdy mają pełną tarczę, żółta pokazuje się, gdy są lekko zranieni, a czerwona, kiedy nasi sojusznicy mają poniżej pięćdziesięciu procent tarczy. Można używać tej umiejętności nawet podczas strzelania czy używania ogniw osłony. Staraj się używać tej umiejętności dopiero gdy sojusznik otrzymuje obrażenia. Nie używaj jej przed walką. Postaraj się ocenić, który z twoich sojuszników gra najbardziej agresywnie i będzie pierwszy otrzymywał obrażenia. Natomiast jej zdolność specjalna to barykada energetyczna, dzięki której możemy rozstawić zagłuszacze osłon, które zadają obrażenia i spowalniają wrogów. Barykada tworzy linię prostopadłą zagłuszaczy, które potrzebują cztery sekundy do aktywacji. Utrzymuje się sześćdziesiąt sekund, gdy nie zostanie zniszczona przez przeciwników. Odnowienie tej umiejętności to dwie i pół minuty. Jeśli spojrzy się w dół podczas namierzania, stworzy literę V. Tą umiejętność możesz używać defensywnie, jak i ofensywnie. Staraj się używać jej w wąskich przesmykach, gdzie możesz na przykład zablokować całą drogę ucieczki przeciwników, albo w budynkach, żeby zablokować wejście do środka. Możesz używać zagłuszaczy jako tarczy, by schować się za nimi przed kulami przeciwników, tak samo jak za jakąś osłoną. Dzięki temu, że jest to klasa wsparcie, ma dostęp do ukrytych niebieskich skrzynek, w których można znaleźć przedmioty leczące oraz ogniwa osłony. Drugą zaletą jest możliwość wytworzenia sztandarów poległych graczy, co jest niezwykle przydatne na przykład podczas niefortunnego lądowania, gdzie gracze nawet nie zdążą podnieść żadnej broni. Bardzo dobrze sprawdza się u niej złoty hełm, który skraca czas odnowienia umiejętności. Uzdrowicielka osłon jest dalej bardzo mocna. Jeśli chcecie grać pod drużynę oraz awansować w rangach, może być to dobry wybór dla Was. Dziękuję za obejrzenie materiału i dajcie znać w komentarzu, czego nowego dowiedzieliście się w tym filmie. Trzymajcie się i do następnego filmu.